Dzień dobry, z tej strony Alex. Dzisiaj pokażę, jak zmniejszyć border. Tworzymy świat. O, płaski. Jestem na wersji 1.21.1, ale też ta komenda działa na innych wersjach. Widzowie, pokażę wam, jak zmniejszyć border, tylko tepnę się jeszcze na 1. Ops. I uwaga, ukośnik. World border set distance i tu jest time, distance 1000. I set 1 dam. O, tu jest border. O, to jest kratka. Zerowa chyba, tak? Zerowa. Ukośnik. A nie, nie zerowa. Oj. Ukośnik. Tylko jeszcze center wpiszę, żeby ten... 0. 0. Tadam! Ej, halo! Ja chcę wejść! O, dobra. Ja chcę wejść do bordera. Teraz mam border na jedną kratkę. A jak sobie zrobię ukośnik. World, jak dam set. Dobra, to zrobię na przykład 100 w 10 sekund. Uwaga, patrzcie, jak szybko. Patrzcie, jak szybko. Patrzcie, jak szybko. Wow! I do setki. Teraz ukośnik. No, zrobię. Dobra. Distance 1 w 100 sekund. I teraz to będzie się zmniejszać i zmniejszać. I już będę się żegnał. Jeszcze nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika z dzwoneczkiem. Pa, pa. Do następnego filmu.